Kolejne ćwiczenie nazywa się przenoszenie księżyca. Jest podobne do podnoszenia nieba. Łączymy nogi razem ze sobą, stopy, lekko ugięte w kolanach. Robimy wdech, wdychamy świetlistą energię, tak jak przy wszystkich tych ćwiczeniach. Na wydechu, krąg po kręgu, pochylamy się do przodu. W końcu puszczamy głowę. Pamiętamy, żeby głowy nie zadzierać w ten sposób, tylko pozwolić jej, żeby ona swobodnie zwisała, żeby roz-, rozluźniała napięcia w karku. Tu następuje bezdech. I w tym momencie, kiedy tak wisimy na bezdechu, wyobrażamy sobie, że gdy nasz kręgosłup jest zgięty w łuk, że kość ogonowa i czubek głowy połączone są świetlistą, złotą linią, która płynie przez kręgosłup, kark i łączy kość ogonową z czubkiem głowy. Potem na wdechu podno-, powoli podnosimy się krąg za kręgiem, podnosimy się, robimy wdech, łączymy dłonie w takie okienko trójkątne. Odchylamy się do tyłu, możemy się odchylić w całości, możemy wypiąć klatkę piersiową do tyłu i patrzymy chwilę przez dwie trzy sekundy przez okienko z naszych dłoni na niebo. I później na wydechu dłonie się rozchodzą, plecy prosto i wyobrażamy sobie, że cała negatywna energia chorobowa z naszych dłoni spływa ku ziemi. To jest na wydechu cały czas. Bezdech, wdech i na wydechu krąg po kręgu zginamy plecy, w koci grzbiet. Wyobrażamy sobie świetlistą linię między kością ogonową a czubkiem głowy. Jesteśmy tak zgięci, jakbyśmy się przez jakąś barierkę przechylali. Możemy chwilkę popracować barkami, żeby puściły nam napięcia. I na wdechu, powolutku, na wdechu podnosimy się do góry, łączymy dłonie w okienko, odginamy się, chwilę patrzymy na niebo, na gwiazdy i na wydechu rozluźniamy dłonie skierowane ku ziemi i oddajemy ziemi całą chorobową energię, która to ziemia wchłania w siebie, przerabia, neutralizuje.
Pamiętamy, że ruch dostosowujemy do nas- możliwości naszego oddechu.